Witam Państwa. Ja walnie przyczyniam się do zwiększenia tej liczby tych kilogramów. To widać. Natomiast chciałem powiedzieć tylko tyle, że pan Janusz mówił tu o armii urzędników w Polsce. Ja chciałbym powiedzieć, że tak samo jest i utrzymujemy ją, armię urzędników w Brukseli. I ja na przykład, i my też nie powinniśmy mieć do tych urzędników żadnych pretensji. Jako tako. Ja jak na ich miejscu, za wspaniałą pensję, którą oni pobierają, będąc...
A to tam.
Halo, działa.
Za wspaniałą pensję, którą pobierają, również takim urzędnikiem mógłbym być. Nikt by nie mógł do mnie mieć o to pretensji. Natomiast mamy pretensje nie do urzędników, podobnie i w Polsce, jak i do tych brukselskich, tylko do tego systemu, który tworzy tych urzędników. Zapamiętajmy sobie to jedno. Nie urzędnicy są naszymi wrogami, tylko ten system. Ta garstka polityków, którzy tworzy ten system, różnego rodzaju ludzie za plecami tych polityków, którzy nakłaniają do tego systemu, i to jest główne zło, które istnieje. A to, że urzędnicy bronią swoich posad, no cóż, to jest ludzkie i normalne i o to nie można mieć pretensji. Tak samo nie można mieć pretensji do górników, że walczą o to, żeby mieć większe pensje, żeby mieli przywileje. Nie, mamy mieć pretensje do systemu, który to umożliwia. I do tego, że górnicy nawet nie zdają sobie sprawy, że bez tych dotacji, bez tych przywilejów mieliby lepiej w Polsce, gdyby nie było tego systemu. Więc to przede wszystkim, co powinniśmy sobie uświadomić. Jeżeli chodzi o samą Brukselę, to tylko słowo powiem w ten sposób, że pojechaliśmy tam, zobaczyliśmy, stwierdziliśmy, że jest jak spodziewaliśmy się, a może nawet troszkę gorzej, jakoś strasznie gorzej, bośmy się dużo złego spodziewali, więc niewiele. Szansa na to, żeby coś tam zmienić od środka, jest bardzo mała. Istnieje, ale jest tak mała, że szkoda gadać. No, ale jakakolwiek mała szansa, trzeba z niej próbować skorzystać. Ale nasza główna część bytności w Brukseli jest informacyjna dla Polski, żeby pokazać Polakom, co tam się dzieje i po to, żeby w Sejmie do Parlamentu Polskiego wygrać. To jest nasze główne zadanie. Niestety od razu mówię, no my prawa unijnego tak od sobie nie zmienimy. Nikt się tego chyba nie spodziewał i nie spodziewa. Jakieś próby będziemy podejmowali, zazwyczaj skazane na porażkę. Natomiast mamy zdobyć wiedzę, przekazać Państwu informacje i od środka poprzez kraje jak Polska zniszczyć tę Unię. Dziękuję bardzo.